Oho, ho, ho, ho. Jest to bardzo ciężkie lakie. Jeszcze jest mini reklamóweczka. Spodziewajcie się niesamowitych rzeczy. I jest i błękitna Coca-Cola. Coś czuję, że ten worek może wszystkich zaskoczyć. I tutaj mamy zagadkę. Ten karton jest wielką tajemnicą. Nie mówcie, że ta torba ma w sobie szklane cuda. A, no dobra, kufel jest od Coca-Coli. I jest i błękitna Coca-Cola. Są i inne kształty.
O, to chyba takie
O, zarąbiste, rombowe.
do drinków.
Tak, do whisky. A tu mamy coś ciekawszego.
O,
Kucharz gotuje, a my dla was ugotujemy następne skarby na tym śmietniku. Normalnie dzień świstaka. Następne śmietnikowe cuda. Mgła spowiła śmietniki, a my wyciągamy oryginalne szklaneczki. Jeszcze jest mini reklamóweczka. Spodziewajcie się niesamowitych rzeczy. Jensen, umiesz liczyć? Będzie komplet.
to fajnie.
Widzowie, stan idealny.
A to fajne, fajne szklanki, mało spotykane.
Tak, rodem z archiwum X.
Drugie, y, du, y, grube dna.
No efekt piorunujący.
Odwiązuję.
Jakie będzie spuentowanie tego śmietnika? Mamy jajka w postaci mini szklaneczek.
To są czasy P R L u.
Jak wyjmiesz sześć, będziemy zadowoleni.
Wyjmę pięć.
Jak tak dalej pójdzie, to śmietniki zbankrutują. Idziemy dalej. Szybcikiem przenieśliśmy się na drugie stanowisko, ponieważ będą ogromne skarby. Mam taką nadzieję.
Ja też.
Widzowie, co ludzie wyrzucają do śmieci?
Ładny.
Żyrafowy kubek.
Bardzo ładny.
Delikatnie, bo szkło.
O!
A do czego, widzowie, to może służyć? Jako polewaczka.
Jaki, jakiś balkonik?
Geometryczne wzory. Jeszcze jeden taki. A reszta niestety zbita. Niestety zbita. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dwie sztuki. Co będzie na kolejnych śmietnikach? Będzie się działo. Witamy w tajemniczym kontenerze ze szkłem. Czy te jabłkowe cudo okaże się całe?
Uuu.
Nie, nie, nie.
Ktoś jabłka kawałek ugryzł. Myślał, że to, wiesz,
A to było trujące jabłko. Mhm.
komplety.
I to ciemne komplety talerzy. Teraz już nie są takie ciemne.
One wyglądają w nocy ciemne.
Czy będą komplety? Policzmy. Rozłożymy i policzymy.
Ten to jest pojedynczy.
Ten z innej bajki, głębszy. Na razie tamtych mamy cztery. Tych również cztery. I teraz będzie creme de la creme. Uwaga. I tych mamy sześć. Czyli jednak sukces. Morze, ocean talerzy. A co będzie na kolejnych śmietnikach? Przecież to jest niebywałe. Coś czuję, że ten worek może wszystkich zaskoczyć, a więc magicznie go otworzymy w pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tadam! Kasety V H S. Kto pamięta? Kto korzystał? Chociażby Wściekłe pięści Bruce Lee lub Koszmar z ulicy Wiązów Freddy Krueger, nie ma, nie ma mocnych i tak dalej. Cała kolekcja. A my wędrujemy z wami po następne skarby. Czy ten sprzęt zadziała? Od razu sprawdzamy. Baterie włożone. Drodzy widzowie, jeżeli ten Fryderyk zadziała, pokażemy wam dobrą i smutną rzecz. Uwaga. Oho, i jednak zadziałało! A więc zgodnie z obietnicą Dobra rzecz. Znaleziona na śmietniku. Normalnie róża Europy.
Białe róże.
I ta smutna. A dlaczego? Dlatego. No nic.
Jeździec bez głowy został.
Idziemy dalej z wami. Mgła nie ustaje, więc trzeba otworzyć wrota do teleportacji. Normalnie antyki starocie. Polskie śmietniki szokują.
Radia z czasów P R L-u. I te przetrwały do tej pory
Uuu, wielki klasyk. Yamaha.
podziałki. Tylko włączyć i grać. Na których falach odbiera.
No to włączmy. Okej, okej. Wystarczy. Ładnie. Mgła nie ustępuje. A teraz zobaczcie na te śmietnikowe cuda. Oho, ho, ho, ho. Jest to bardzo ciężkie lakie. Nie wiem, czy sobie z tym poradzisz, ale będziesz musiał.
Przez rozrywanie.
Otwieranie przez prześlizganie.
To chyba coś kupione i zostało. A, kurwa. Miałem taki nożyk wziąć.
Idzie to w ślimaczym tempie, ale trzeba w końcu otworzyć.
Aha.
Co?
To jakieś,
Rzeźba?
jakieś ładne te rzeźbione. A, to się na ścianę takie układa. Zobacz.
Cegiełki.
Takie coś. O.
I to nie fotomontaż, bo to naprawdę poważne cegiełki.
O. A to fajne jest, no? Bo to jest na ścianę układanie.
Tak.
O.
Dużo tego masz?
Trochę jest.
No na takie małą ściankę, mały kwadracik można zrobić. Płytki kamieniopodobne. Tajemnicze, magiczne pudełko Hawer.
A ja będę łapał, aby zlecić.
Tak, tym razem ja otworzę wspólnie z widzami. trzy, dwa, jeden.
Hmm, mydełka.
Pa? Mydełko pa? Pokaż to, pokaż ten papier.
Ścierny papier, a co ty chcesz?
No potrzebny teraz jest.
Coś przetrzeć?
Tak.
Żaróweczka.
A to do samochodu raczej.
No i mydelniczki, albo do tego, do W C.
Nie, to są przebieżki za W C nowe.
Tak, tak. Widzowie, lakę Bella Paris. Do sprawdzenia. Tutaj mamy podpaski, dezodoranty. Robimy to w tym miejscu. Odliczamy. jeden, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, pięć. O proszę. Buciki się ukrywają.
No takie buciki na lato. Chodzący kot. My nie będziemy w tym chodzić, ale panie, dlaczego nie? No i w końcu dotarliśmy do ogromnej doniczki.
<laughs> No rzeczywiście duża.
Tutaj kwiatów nie zabraknie. No na to to nie. Uciekaj, uciekaj. A jak dołożymy jeszcze jeden szczebel, to już w ogóle
Weź ją zobacz.
mamy solidną baterię.
Proszę bardzo.
I to bardzo solidną baterię. Ten samolot ma niesamowitą wagę, więc go zabieramy i zaraz go na złom zaniesiemy. A dlaczego? Lakę, stój! Zabierzemy cię z widzami na inny śmietnik. O, tutaj idealnie.
Co tu mamy ciekawego?
Czas otworzyć. Prześwituję łopata. W sam raz do piaskownicy.
Aha, jakieś
O, mamy samochodziki.
gdzie
Taki brzdąc. <laughs> I, I mamy taki samochód, który może w każdej chwili nas zamknąć. Połączenie z pistoletem na wodę. No to mamy buty dziecięce.
O, fajne.
Zaje fajne. Nawet takie gumowe klapeczki. I to wszystko zaniesiemy w odpowiednie stanowisko. No i voilà. Kochani widzowie, dzisiaj ratujemy dosłownie wszystko. Jest maskotka. Jakie to warzywo?
Jabłuszko.
<laughs> Dobra, do P C K z tym. Choćby nam to zajęło wieczność, będziemy wyciągać nawet najmniejsze rzeczy, które najbardziej cieszą. A teraz zobaczcie na ten worek. No coś wspaniałego. Taka bluzeczka. To mi przypomina wykonawczynię Maanam. Beżowa bluzeczka. Jeszcze taka włochata bluza, sweterek.
Ciepła na zimę.
Krowi. I teraz my tego tutaj nie zostawimy. Nie ma takiej opcji. Tym razem zostawimy w pojemniku na widoku. O to chodzi. I tutaj mamy zagadkę. Ten karton jest wielką tajemnicą. trzy, dwa, jeden. Jeszcze nie ten moment. Wygląda na to, że mamy do czynienia z pięknymi ubraniami. Jest to tak głęboko, ja to wyciągnę mimo wszystko. Nawet jeśli znajdę się w tym kartonie, a właściwie już się znalazłem. Bum! Było warto. Bluza Nike dziecięca. I jak widać. I teraz zamykamy dzieło.